Dzień dobry, cześć, siemanko. Dzisiaj na testach mam nowy model od KuKirin, czyli mamy tutaj M cztery Max, następca popularnej M cztery jeszcze za czasów Kugoo. Swoim wyglądem powinna do niej nawiązywać, ale co tutaj się zmieniło? Standardowo przejdźmy sobie do rozpakowania. Pudełko w sumie jest zadziwiająco e, niewysokie, a bardziej poszło teraz w szerokość, więc zobaczymy, czy ta hulajnoga będzie taka duża. Naszym oczom już na start ukazuje się ładowarka. Ładowarka z wejściem na europejskie gniazdka i oczywiście mamy tu ładowarkę z logo KuKirin. Jest to ładowarka dwuamperowa, tutaj max dwa i pół ampera. Dalej znajdują się tutaj luzem rzucone kluczyki do stacyjki i tutaj w instrukcji na samym końcu, tak jak zawsze, mamy język polski. Jest tu cała lista, co powinno być w zestawie, informacje, schemat budowy, wskazówki dotyczące rozkładania. Mamy tu też wypisaną specyfikację, czyli zasięg do sześćdziesięciu czterech kilometrów. Jeżeli chodzi o wodoodporność I P pięćdziesiąt cztery, tutaj bezmiennie w Kukirinach. Napięcie czterdzieści osiem woltów, silnik osiemset watów, moc szczytowa tysiąc. No i mamy tutaj większą baterię w porównaniu na przykład do G dwa, tam mamy piętnaście amperogodzin, tutaj mamy osiemnaście i dwie dziesiąte. Producent deklaruje, że ładowarka dołączona w zestawie, e, będzie nam ładowała do pełna w około dziewięć godzin, no i maksymalne obciążenie sto dwadzieścia kilogramów. Jeszcze pominąłem, bo tutaj mamy imbus, imbus standardowy do skręcania i tutaj znajdują się śrubki, więc teraz przechodzimy do montażu. Wyciągnijmy sobie samą hulajnogę. Jak już widzicie, mam ją w pełnej okazałości. Tutaj jeszcze jest zabezpieczony błotnik na tył. Będziemy go skręcać później, ale teraz weźmy sobie ją, wyprostujmy i skręcimy samą kierownicę. Tutaj mamy blokadę od boku i dźwignię, którą musimy wcisnąć, aby móc wyprostować samą kierownicę. I teraz, żeby ją zablokować, to z powrotem musimy wyciągnąć i odciągnąć tutaj tą blokadę już do góry. Teraz musimy tą blokadę z boku zwolnić. No i tak w zasadzie cały system już działa. Teraz rozkładamy stopkę. Stopka, jak widzicie, już tutaj jest. No i przechodzimy do montażu kierownicy. Najpierw musimy tutaj wykręcić tą śrubkę, zamontować kierownicę i wszystko z powrotem skręcić. Tak prezentuje się hulajnoga po złożeniu. Tak w zasadzie tylko musimy tutaj skręcić kierownicę. Tutaj mamy zaślepkę. No i do tego jeszcze skręcamy błotnik. Dwie śrubki z jednej, dwie śrubki z drugiej. Jeżeli chodzi o kierownicę, gripy tutaj wyglądają podobnie do tych z G dwa Pro. Ogólnie ta lewa strona też jest bliźniacza do G dwa Pro, a tutaj z prawej mamy Inny ekranik niż w większości Kukirinów. Tu jest też od razu stacyjka. No i przekręcamy kluczyk, wtedy hulajnoga nam się uruchamia. Mamy tutaj wskaźnik P, czyli jest tryb parking. Żeby go wyłączyć, żeby jechać, no to musimy się albo odepchnąć, albo tutaj naciskamy S i wtedy już możemy jechać. Mamy tutaj tryby, jest tryb Eco, przyciskiem M zmieniamy, przełączamy się na D Drive oraz S Sport, czy tam Speed. Na dole jest wskaźnik naszej aktualnej trasy, tutaj jest napięcie akumulatora i tutaj też w tym elemencie jest od razu manetka, więc to jest jako jedna całość. Manetka jest tutaj na palec wskazujący, więc no inna niż w G dwa czy w G dwa Pro. W G dwa Pro mamy normalną na e, kciuk, a w G dwa mamy tą taką niby tutaj jak w motorze, ale ona też jest na kciuk, więc tutaj no, na palec wskazujący ta manetka się tym będzie wyróżniać. Same hamulce wygodne tutaj jeszcze z taką gumką, więc wygodnie możemy sobie hamować. No i tutaj mamy włączenie oświetlenia, wtedy włącza nam się lampka na froncie i powiem Wam, że ta lampka jest całkiem mocna. Ona tutaj rozświetla nam drogę przed nami. Do tego jeszcze jest oświetlenie tutaj na dole na pomarańczowo oraz lampka czerwona na tyle. I jak włączamy kierunek, to wtedy te pomarańczowe światełka zaczynają nam migać z tyłu i z przodu, co będzie zwiększało naszą widoczność. One są tak trochę ukryte, no ale szczególnie po zmierzchu jest to dobrze widoczne. Tylko tutaj tak, jak włączamy kierunek, nie ma tutaj żadnej informacji, no i on się automatycznie nie wyłącza, więc musimy go odkliknąć. Musimy na to zwracać uwagę, żeby nie zostawiać tego kierunku włączonego. Sam klakson jest głośny i wyraźny. Hulajnoga ma dodatkowo podświetlenie L E D owe tutaj na boku, co dodatkowo będzie zwiększało naszą widoczność po zmierzchu. Jeżeli chodzi o ogólnie o budowę, no to tak jak mówiłem, mamy tutaj możliwość regulacji kierownicy. Odciągamy blokadę i wtedy możemy kierownicę składać do dołu, do góry. Zaraz zobaczymy jej wymiary. Jak ona jest rozsunięta na maksa, to od podstawy mamy tutaj około sto centymetrów, czyli od podstawy do góry, jak kierownica jest rozsunięta na maksa. I tutaj jest jeszcze dodatkowo jakieś czternaście trzynaście centymetrów regulacji na tych trzech poziomach. Więc jak tutaj się ustawię, no to mam ją gdzieś tak poniżej pępka, więc jest trochę niższa niż większość hulajnóg, bo standardowo mamy tam jakieś sto pięć centymetrów, tutaj mamy sto. Jeżeli chodzi o szerokość kierownicy, tu mamy pięćdziesiąt dziewięć dokładnie centymetrów, a podstawa ma tutaj osiemnaście i na długość mamy czterdzieści pięć centymetrów. Tutaj, gdzie realnie możemy się ustawić. Jest jeszcze podnóżek. Podnóżek ma około czternastu centymetrów. I on jest tutaj jeszcze tak zagięty, on jest w pełni gumowy, więc wygodnie możemy się na nim ustawić. Hulajnoga jest wyposażona w dziesięciocalowe opony pompowane z bieżnikiem szosowo-terenowym. No tak bardziej tutaj ten bieżnik jest uterenowiony. Na dole od podstawy tutaj mamy jakieś trzynaście centymetrów od ziemi do, do dołu hulajnogi. trzynaście, dwanaście, coś takiego. Sama hulajnoga jest tutaj dookoła zabudowana. Jest tu plastik, więc pod spodem mamy metal, a tak jakby cała ta obudowa jeszcze dookoła jest zabudowana, żeby, no nie wiem, wyglądało to może trochę masywniej. No i mamy tu hamulce tarczowe, linkowe, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Do tego są amortyzatory sprężynowe. Mamy dwa amortyzatory z tyłu, dwa amortyzatory tutaj w kolumnie z przodu na widelcu. Jeżeli chodzi o jakość tutaj tego zawieszenia, tej amortyzacji, to hulajnoga jest sprężysta, ale też jest dosyć sztywna. Ona fajnie wybiera nierówności, ale jeżeli chcemy skakać, szaleć, no to tu nie będzie tak jak na G dwa czy na G dwa Pro. Chyba G dwa jest najbardziej skoczna. Tam możemy sobie łatwo poderwać na jedno koło. Ciekawie wypada tutaj ten mechanizm składania, bo żeby ją złożyć, no to musimy najpierw odciągnąć blokadę, później tutaj wciskamy dzyndzelek do dołu i dopiero możemy hulajnogę składać. Jak ją złożymy, zapadka tutaj się zamyka. Całość waży jakieś dwadzieścia cztery do dwudziestu pięciu kilogramów, więc ogólnie ona mocno ciężka nie jest. Sprawdźmy, jak się ona rozpędza. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, No i tutaj już więcej miejsca na iść, czterdzieści. Zobaczymy, mamy teraz z lekkiej górki, zobaczymy, do ile nam się uda rozpędzić. Mamy czterdzieści cztery, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery. Przejedźmy się też trochę po nierównościach. Zobaczymy, jak ona sobie radzi. No ogólnie te zawieszenie jest sztywne, ale sprężyste. Fajnie wyłapuje nierówności, więc czujemy się na niej pewnie. Nie wybija nas tak jak na przykład G dwa. Tutaj jest sztywniej. Zjedziemy trochę tutaj do lasu. No i jest to sprzęt pomiędzy G dwa a G dwa Max. Mamy tutaj baterię osiemnaście i dwie dziesiąte amperogodziny. O, tutaj na tych kamieniach, korzeniach trochę nam zawieszenie zaczyna w końcu działać. Ogólnie powiem Wam, że ten podstawa czterdzieści pięć centymetrów myślałem, że będzie za krótka, ale akurat nogę z przodu mogę sobie ustawić wygodnie, a z tyłu jest jeszcze ten spory podnóżek, więc sobie też na nim można jakoś się rozmieścić. O, tutaj na nierównościach już zawieszenie zaczyna działać. One na, na prostej się bardziej usztywnia, a tutaj na nierównościach, no to te sprężyny czuć, e, zbierają fajnie e, te nierówności, więc jest całkiem nieźle, a tutaj akurat korzeni jest sporo. No, w teren, w teren też nieźle na tej hulajnodze, jest na pewno e, sztywniej niż e, dajmy na G dwa.
Na razie z pierwszych wrażeń to tyle o tej hulajnodze. Jeżeli jesteście nią zainteresowani, czy też innymi modelami na Geekbuying, to macie kod A R E K sześć, który daje dodatkowo sześć procent rabatu. Ogólnie, jeżeli chodzi o ten model, no to powiem Wam, że no jest to taka nietypowa hulajnoga. Jest ona pomiędzy G dwa, G dwa Pro a G dwa Max. Mamy tutaj w sumie delikatnie, e, większą baterię. Mocą to jest praktycznie to samo co G dwa, a nawet bym powiedział, że G dwa jest zrywniejsza, jest taka zwinniejsza. Ta jest taka trochę toporna, jeżeli chodzi zarówno o budowę, ale także o jazdę. Przyspieszenie tutaj nie jest jakoś mocno zrywne. Ja osobiście jakbym miał wybierać, to raczej bym wybrał G dwa albo bym dołożył do G dwa Max. Tam już mamy wtedy jeszcze większą baterię, więc większy zasięg. No a tak w zasadzie ten M cztery Max, no nie wiem, dla kogo to może być hulajnoga. W sumie dajcie znać, co o niej sądzicie, jak ona Wam się podoba. Dzięki za oglądanie, no i do następnego. Cześć!